Ej, coś się stało dziwnego.
Co się stało?
Nie.
Krystian, stój!
No chodź tutaj.
Co się stało, Maciek?
No normalnie przybliżył mi się ekran i widzę z pierwszej osoby.
Krystian.
Tak, bo słuchajcie, Sandra, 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 proszę scrolla na myszce na maksymalnie do góry i tylko z pierwszej osoby dzisiaj gramy.
Krystian! Tak, tak.
No.
Ale twoja ryba ma zęby!
<laughs> Dzięki!
<laughs> Ta obczaiła.
A czemu ty, Maciek, jesteście tacy malutcy?
Ona ma zęby!
Ja muszę się na dół patrzeć, żeby na was widzieć.
Ja patrzę no wprost z oczu twoich.
Ja się muszę na was na dół patrzeć.
O
Co?
Poczekajcie, ej, poczekaj Ola, Ola, poczekaj sekundę, ja odsunę, ja na chwilę odsunę, ja na chwilę oszukam.
Boże. Tu, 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 tu.
Nie, my jesteśmy podobnego rozmiaru, wymiaru.
No.
Ale masz <laughs> rybę.
<laughs> Wymiaru. Dziękuję. <laughs> Też mi się
Ej, ja się czuję jak w filmie
O kurde, ale
podoba.
akcji teraz.
Jezu, jak ja się zlękłam, Boże.
Tancerz! On kupałejrę tańczy.
Jak w filmie
Zostaw mi, Krystian,
A ja idę,
akcji.
zostaw mi!
bo tam jest żarówka.
Blue znalazłem jak coś.
Blo, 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 blo. <laughs> Za kim biegnie?
Słuchajcie, ja już mam dwie, ja już mam 3,
Za mną.
Ja mam dwie.
4, 5,
Ja coś słyszę, że coś
5.
6,
tupta, ale czy ja
A!
7,
słyszę, żeby tuptało?
Dłonie mnie chciały dotknąć jakieś dziwne.
Nie wiem.
7, 8. Gdzieś mnie Blue zobaczył, ale nie wiem gdzie.
Halo?
Na moście.
A gdzie jest w ogóle Blue? Aha, dobra.
Nie złapiesz.
To ja se idę temu, tędy.
O, niedobrze, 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 niedobrze.
Co jest? Kogoś ktoś zobaczył?
Mnie gonił Blue, ale nie wiem, czy on mnie...
Siema, Sonika.
Krystian, Boże, jedyny normalny jest, nie wiem, w którą stronę teraz mam iść.
Dobra, dobra.
Bo...
Tu, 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 tu.
Krystian mi centralnie przed twarzą wyskoczył, ja zawału dostałam.
Cześć, Krystian!
O Boże.
Mam 10, nie mogę mieć więcej, przepraszam.
Jak ja nic nie widzę na pierwszej osobie, ludzie!
Maciek jedną przyniósł, Jezu, jaki wstyd.
<laughs>
Co za chłop.
Ja mam 4!
Ale przyniosłem coś.
Sandra, jak to? Sandra, jak to nie widzisz? No przecież widzisz wszystko.
Ale ja się gubię orientację w terenie jeszcze bardziej, jak jestem na pierwszej osobie.
Ja dzielnie walczyłem.
Słuchajcie, 5. 5.
Dobra.
Ja mam 4.
4. Był ktoś u fioletowego?
O, jest Ola.
Ja byłem.
Ja idę.
Ja na
Ja byłem.
To nie ma.
pierwszej osobie się bardziej boję.
A.
<laughs>
Ja byłem i dzielnie tam walczyłem z nim.
<laughs> No o to chodzi, Sandra, że jest straszniej na pierwszej osobie.
Mnie każdy z was straszy na pierwszej osobie.
Tak?
Mojej ryby się
O, tam niebieski
Blu, blu, blu.
boisz?
idzie.
Zamek.
Gdzie ja jestem? Czekaj, dobra, tutaj. Kto ma ostatnią żagrówkę?
<laughs> No nie.
Kto ma ostatnią?
Ja nie.
Ja nie mam.
Okej.
No chłopaki, no.
No weźcie, nie kitrajcie żarówek, tylko odstawcie je, tak?
Ja nie.
Cześć, Maciek.
No
Siema.
Ja z Maćkiem zrobiliśmy sobie zawał dopiero.
jasne.
Tak.
Okej.
Zrobiliście sobie zawał?
Tak.
Tak.
Dobra, to ja się wyciągam i podpowiem wam, gdzie jest żarówka.
Ta.
I już wam mówię.
No.
Nie wiem.
Aha.
A.
<laughs> Dobrze
Dzięki, Sandra.
To dzięki, Sandra.
podpowiedziałaś. Ja wiem, gdzie jest Blue. W rzece.
I'm blue, double D.
Jak coś na 100% nie ma u fioletowego, musiałam jeszcze raz sprawdzić.
Dobra, to sobie idę.
Dobra.
Dobra.
Nie no, czyli tam nie ma.
To przegapił.
O Jezu. A sprawdźmy, czy kucanie działa u fioletu.
A to jest żarówka? Nie, to nie jest żarówka.
Siema, Ola.
Jezus, Krystian.
Ktoś ma?
<laughs>
Ktoś ma?
Nie.
Nie mamy, nie mamy.
Ale wy jesteście kiepscy gamerzy.
Ej.
Ej, w zamku będzie, mówię wam, nie?
To jest ciężkie.
W zamku będzie.
Ja byłam w zamku 3 razy chyba.
Ja też byłem. Ja byłem raz. I nie było.
Ej, co? I w zamku była!
No gdzie
Gdzie była?
No.
niby?
Na samym wejściu!
Gdzie? No niemożliwe.
No to nieźle, nieźle, nieźle tam.
Mówiłam.
Niemożliwe. Sandra, byłaś tam?
Jest.
I też nie widziałaś, nie?
Idzie kaktus, byłam. Nie, nie widziałam.
Ja też nie widziałem.
Słuchajcie, to...
Nie było.
O, o.
To jest nakamerowane.
Ej, z pierwszej osoby Maciuś wygląda, jakby miał 3 latka. Taki malutki.
<laughs> A może mam.
Taki malutki.
Krystian, czemu stoisz w miejscu i się tak po prostu lampisz?
Sandra, trójka się
No bo czekam na ciebie.
A.
zgadza.
Eskortę ci robię.
Myślałam, że cię opętało.
O!
Czekajcie, bo ja nie ogarniam przycisku na klawiaturze. Dobra.
Ej, poczekajcie, poczekajcie, spójrzmy na Krystiana, jak stoi.
No.
Zobaczcie, ten jego... Krystian, ale stój w miejscu. Nie ruszaj się. Krystian, no przestań!
Krystian!
Patrzcie, ten jego pieniek wygląda jak taka czapeczka.
Up.
No teraz już nie.
Nie wiem, bo schował. No, kto odłożył?
Aha.
Kto miał?
No ja!
Ola, Ola.
Konewka.
Konewka.
To ja!
Najgorsza konewka.
No jak to?
Nie mów tak na konewkę.
Najgorsiejsza konewka. Gdzie ja jestem?
Nie mów tak.
Nie
Aha.
Ja ciebie widzę.
macie.
Ja siebie nie widzę, bo mam pewnie założony ten. Mam karton pewnie założony i dlatego staję się niewidzialny, bo jestem w pierwszej osobie, no.
Ty masz... Ty masz karton niewidkę, Krystian.
Nie masz, nie. O. Krystian, pokazywałeś w złą stronę.
A, rzecz, bez kitu. Mnie u mnie nie ma. Dosłownie, widzę tylko animację zakładania, te dymki i nic więcej nie widzę.
A ja widzę was, ale siebie nie widzę.
A wy wszyscy jesteście tyłem obróceni do kamery.
Nie, ja cały czas jestem w stronę kamery.
Nieprawda.
A ja widziałam.
To ty jesteś tyłem.
Bo oni się wstydzą.
A ja nie wiem, gdzie ja jestem, bo ja siebie nie widziałam.
To...
Oni się wystydzą. Ale masz śmieszne stopy.
<gasps> Żółty!
Tupki cian.
Szczypkician?
To jest pterodaktyl.
Ja już wysyłam.
No ja przed nim nie ucieknę na
Ja już wstałem zdjęcia jego.
Kto umie zrobić krzyk pterodaktyla?
Ola.
Nie, ja nie umiem.
Na pewno potrafisz.
Nie mogę zrobić.
To jest coś
O Boże.
O, to było?
podobne do tego, jak wydajesz najwyższe dźwięki możliwe i jak
O.
Nie, Maciek.
pisknęłaś ostatnio. I jeszcze...
A, to nie był ten dźwięk.
Ha, ha.
Dobra, rozumiem, że Maciek tam idzie.
A ja mam pierwszą! Już odłożyłam.
To nie był ten dźwięk.
Ja mam jeden. I jeden odkładam.
Nie.
O, o! Tam coś idzie, Krystian.
Jeden.
Tu po całej mapie coś chodzi, Ola.
Oła.
Dobra, dobra.
Co ała?
No uderzyłem się, jak zeskoczyłem. Na moście jest jedna.
Żółty i niebieski.
Żółty biegnie na mnie. Hehehe.
O nie, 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 dobra, ej, ja idę na wyciąg.
Uuu.
Na wyciąg idę.
Pierwszy raz tutaj
<laughs>
Jest przy fioletowym i
jestem.
Jakie bąbelki <laughs> zostawiam za sobą.
przy moście jest. Kto zostawia za sobą bąbelki?
Raz.
Ja!
Dwa.
La, la, la.
Krystian! Krystian! Dobra, nieważne, nieważne.
No.
Goni mnie!
La, la.
Nie!
To!
Jest w rzece jeden jeszcze ten.
I co,
Żółty go
Bo ja mam na sobie
Butla z
będziemy
goni.
gazem.
karton.
widzieć?
Butla z gazem jest w rzece jeszcze. A, jaką wchodzi oszukaniec!
Dobra, tam jest żółty. Ja widziałam
Ja już wzięłam od fioletowego. Jak coś u fioletowego już nic nie ma.
Przy moście był jeszcze, na początku mostu był jeszcze.
Co się patrzysz?
Dobra, dobra.
<laughs>
Ja mam 4.
Z rzeki ktoś
Tak?
Ja mam dwie.
zabrał? Może?
Ja mam 4 i się boję.
Kot?
Z rzeki
Skąd?
Tu, tu, tu.
tamtej, takiej tam.
Ej, ale jak ja mam karton
Nie.
Okej.
i jestem z pierwszej osoby, to ja nie widzę, czy ja mam wykrzyknik.
Wsiałem.
No nie, no zielony mi stoi przy wyjściu!
Z fioletowego, no!
O nie! O nie! O, żółty mnie porwał!
Dobra, ja idę tam na Dobra, idę.
Halo! Halo!
Dawaj, skacz na zamek, skacz na
<laughs>
Halo!
zamek.
Ej, to fajnie,
Przed zamkiem jeszcze jest jedna!
Dobra.
Krystian, jak tak sobie na wycieczkę poleciałeś.
Jezu, macie! Nie no, nie mogę po prostu.
Siema, siema. <laughs> Nie wystraszyłem cię.
Wystraszyłeś mnie, założyłam.
O, cześć!
O Jezu, Ola. <laughs> Cześć, mam 5 butlów.
O, żółty leci!
Helikopter.
Wpadłem pod mapę.
Ha, ha, ha.
To tak jak ja ostatnio.
Żółty leciał, rzucił mnie na... Upuścił mnie nad zamkiem, przesunęło mnie na bok i wrzuciło pod mapę.
A, widzę Maćka.
Właśnie to widziałam, wiesz, Krystian?
Halo?
To musimy zebrać
To było dziwne.
Halo?
od nowa wszystkie to, co Krystian zebrał.
Halo, dzień dobry.
Ja miałem tylko dwa.
Musimy zebrać wszystkie, które... No to...
O Boże, tu jest niebieski, tu jest zielony, o Boże.
To i tak dużo.
Super, żółty akurat przy mnie wylądował.
Ja chyba umrę.
Czy fioletowym ktoś był?
Krystian... Tak, ja byłam u fioletowego.
Dobra.
Ale Krystian kłamał.
Mam dwie.
Krystian mówił, że gdzieś przy zamku jest, a przy tym, przy kola nie ma.
Sandra zabrała.
O.
Tak?
Ja wzięłam jakieś dwie koło zamku, ale nie wiem, czy o to ci chodziło. I przy mostku wzięłam.
Tak?
Krystian, Krystian.
Ja.
Cześć. O.
O Boże, za kim leci?
No nie, no znowu żółty!
Ja go wezmę!
Dobra, Krystian, weź go, weź go.
Dobra, uciekłem.
Weź go, Ola!
<laughs> Nie!
Dobra,
Na mnie wziął!
Gdzie wy jesteście? Co wy robicie?
dobra, nie wiem. Nie wiem. Idź za kimś, no nie za mną, no gdzie?
Dobra, ja sobie idę tam.
<laughs>
O, o. Słuchajcie, mam problem. Cześć, żółty.
Jaki konkretnie?
Ktoś dwie jeszcze ma. Ktoś dwie.
Jezu, ma. Ja mam dwie ostatnie, mam dwie ostatnie.
<laughs> Bo...
Bum!
Aha, dobra.
O!
O, nice!
Kto mnie uratował? Byłam w niebie!
Ja byłam w niebie.
Dziękuję. Tak, ja leciałam już do nieba.
Uwaga.
Czyli za mapę.
Dziękuję.
Uwaga.
Proszę. O, będą...
I patrzałki!
Będzie...
Shotgun!
Bla, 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 bla. Dawajcie, no.
Dziękujemy.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Tak, właśnie.
Ej, jestem ciekawa, jak one będą z pierwszej osoby wyglądały.
Jak ludzie.
Tak samo jak w trzeciej, tylko że bliżej.
Au, wow.
<laughs> Tylko że bliżej.
To dzięki, Sandra.
Dzięki.
No Ola takie pytanie mądre zadała, no to...
O, jakie niebieski, fajne.
Zawsze jest to samo, no.
On teraz rozpatruje decyzje życiowe.
Ja lubię te luki, to są super.
Co on tam się zastanawia?
On się zastanawia nad życiem.
By podpalił te fajerwerki dużo szybciej i puf.
I ja i moja ryba.
I puf.
O, nawet teren 40, ale pros.
Ja i moja ryba, ja i moja ryba.
O, mam pierwszego!
Tam jest zielony!
O,
Mój!
Zielony powinien być dla Maćka.
Ola, zobacz, jakiego mam!
ale fajny!
Teraz biegam na dół.
Cześć, Blue Blue. Mam żółtego.
Nie, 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 nie.
To mnie goni.
Coś przyjdzie nas złapać.
Ktoś mnie luknął? Co jest?
Czekaj, pod którym jest karton pod B.
Ej, jak to śmiesznie wygląda, jakbym był Lukisiem.
No!
Tu.
A, złapałam kolejnego!
Jestem Lukisiem, bez kitu.
One śpiewają.
Jest, jaka zadowolona.
One bardzo śpiewają. Robią piu, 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 piu,
Ja lubię, jak śpiewają.
Tu, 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 tu,
piu. Ja też je
To.
tu, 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 tu.
lubię bardzo.
Tu jest zielony, ja nie wiem, czy ja chcę tam iść.
O, cześć, Maciek!
Siema, ja jestem Lukisiem, nie jestem Maciek.
Ja chyba tam nie chcę iść. Nie wiem.
A, przepraszam.
No.
A masz zielonego chociaż?
<laughs> Nie,
Ja mam teraz
Brata?
żółtego.
Żółtego ma.
zielonego.
Niestety, żółtego.
A ja nie mam żadnego. O
Ui, a ja
O, ktoś jedzie.
Boże, co to było?
lecę z moim na wycieczkę.
Fajnie, tam jest żółty, tam jest zielony, nie wiem, gdzie mam iść w ogóle.
Jupi!
A coś widziałeś z góry, Ola?
No, że Blue poszedł do zamku.
A.
Prawda, prawda.
I słyszę, że Sandra krzyczy.
Gdzie Lukisie są?
Ojej.
Gdzie są Lukisie?
Ja umieram, biorę na was żółtego. <laughs>
Nie, dzięki. <clears throat>
Ja sobie spadam stąd, elo.
O Boże, to jest jeszcze niebieski jakiś. Nie, ja nie wiem, gdzie, ja się nie odwrócę tam jeszcze sobie, gdzie on jest.
Ja przedostatniego niosę.
O Boże, ja umieram.
A u fioletowego ktoś był? A u fioletowego nie ma.
Ja umieram.
Jest! O, jest.
Ja umieram.
A ty masz jak zabrać?
No, próbuję. Na razie walczę z fioletowym.
A, dobra, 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 dobra.
O Boże, chyba przeżyłam. Chyba przeżyłam.
Kto to tak tupie?
Dobra.
Żyję.
<laughs> Jezus Maria.
Żyję, żyję. Nie, nie żyję. Nie, nie żyję.
Szybko, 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 szybko.
Nie, nie żyję.
Mam ostatniego, mam.
To dobrze, ja złapałam tylko jednego.
Tylko że ja jestem w tym.
<laughs> Taka zabawa?
A, to jest dziura? Nie.
Nie, nie jesteś w tym, Ola, odkładasz teraz.
<laughs>
No poczekaj, ja jestem w gokartach. Dopiero idę.
To wyjdź z go-kartów i włóż kulkę.
Sandra, biegnę za tobą!
Biegnij! Ej, mamy dużo żółtych i zielonych, ale fajnie.
O.
One robiły...
Skąd wziąłeś tego?
A ja go wzięłam z...
A, to dobrze. Lubię.
Kto zabrał najwięcej?
A ten nie mógł zejść sobie wcześniej?
Zejść?
Boże, jak my się wszyscy dziwnie obracamy.
No zejść.
No
No jak roboty.
Zejść.
nie mógł, bo wtedy miał jeszcze lek wysokości.
My gramy dzisiaj w trybie NPC.
Gdzie wy się wszyscy obracacie? O co chodzi?
Ty też.
Ale ja siebie nie widzę.
Ola widzi tylko rybę.
Ja siebie też nie widzę.
Ja widzę tylko teraz Krystiana i Maćka.
A ja widzę was, a siebie nie.
To teraz będzie cukierkowy.
Teraz będzie cukier.
Teraz będzie nasz ulubiony, nasza
Kowy.
O!
jaszczurka kochana.
I no właśnie, jeszcze cyjan, cyjan, cyjan.
Biedronka bez ogonka.
Tup, tup, tup. Ale biedronki nie mają ogonów.
No wiem.
A czemu jak jest jaszczurką, to nie szuka karaluchów?
No bo owady je.
A Biedronka to nie jest trochę
Owad.
Bo woli biedronkę.
karalucha?
Owad?
Tak.
No ale nie takie owady.
Ja bym się kłóciła, że Biedronka to jest kinda karaluch.
Jest.
O!
Kinda karaluch.
O, dzień dobry.
Kinda. Co my teraz tu
Dzień dobry.
Dżem dobry.
szukamy?
Cukru.
Nie?
No, Sandra.
Ej, ja na pierwszej osobie nie potrafię się odwracać. Ja biegnę po prostu na potwora, ja się nie odwracam w dobrym kierunku.
A!
Siema.
<laughs> Och, jak ty to zrobiłaś? Jak ty to zrobiłaś, Sandra, to ja nie wiem.
A co ona zrobiła?
Przebiegł obok Blue, kiedy gonił Blue Krystiana.
Był za bardzo skupiony na Krystianie chyba.
O!
<laughs>
Cyjan! Cyjan, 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 cyjan,
On tu włazi.
Boże.
cyjan, cyjan.
Wiesz co, Maciek? Ja Maciek, po prostu stwierdziłam, że wolę być zabita przez Blue niż przez żółtego.
Ale żółty cię ratuje delikatnie.
Nie, chyba nie.
Od żółtego da się uciec przynajmniej.
No.
Jezu,
No nie
O kurde, ja tam nie
Maciek, co to
wiem, Krystian,
wchodzę.
było?
byłam tam.
Ja tam nie wchodzę.
Czemu?
Nie wiem, coś było za tymi drzwiami, coś czułem.
No, ale byłam, no.
Okej,
Nie ma nic.
O Jezu, tu coś łazi na górze.
okej.
Nic?
O Boże, tu coś łazi na górze.
Nie,
A był taki
Dzień dobry.
nic nie ma.
dźwięk, jak coś by było. Siema. <laughs>
Halo? Gdzie jest niebieski?
Znaczy...
Coś było?
<clears throat>
<laughs>
O!
O Boże, no nie, tu jest cyjankowy, o nie. Dobra, to ja tu poczekam.
Ja mam trzy.
Nara.
Znaczy, no... Ja się nie bałem wcale.
A ja jestem pod mostem.
Fajnie.
Chcesz karton?
Jest cyjankowy?
<laughs> Mam karton mleka, chciałam powiedzieć.
Jak coś, ja mam trzy jak coś.
Cukier.
Cześć, Sandra!
O Jezu!
O, Sandra, nie powiedziałaś mi!
Ola.
O kurde!
Ja sam go teraz dopiero zobaczyłam!
O, sijankowy!
Nikt mi nie powiedział, że żółty tam
O Boże, tam jest
Tererererere.
jest.
żółty. Tam jest żółty, tu jest niebieski. Nie, ja nie mogę.
Niebieski jest na środku. Idzie tu
Na środku czego?
Fajnie.
zielony!
No super.
Zielony!
Dobra, to ja zakładam karton. Ja nie wiem, czy ja mam ten karton na
Ja też mam karton.
No patrz, no patrz go, no patrz go, no patrz go, czemu?
sobie, czy nie.
No wchodź mi!
Dobra, super.
Chyba mam karton, bo powoli chodzę.
Czemu zielony tu stoi?
Tutaj nigdy nic nie ma.
A czemu nie?
Terererererere.
Dobra, go.
Nie! To był bot! To był bot! To był bot!
Co wy tam robicie?
Nie! Nie!
Maciek, o Jezu.
O!
<laughs> Bo wybiegłem przed Blue centralnie i mówię, nie no, złapię mnie.
Kto nas uratował?
Ja.
Spoko, ja pod ręką zielonego przelazłem przed chwilą.
Widzisz, też uciekłeś, Maciek, od niebieskiego.
No uciekałem od niebieskiego i dodatkowo wrzuciłem te ostatnie, bo nie wiedziałem, że mam ostatnie.
A on robi nom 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 teraz.
Ej, my się rozpędzamy, coraz szybciej nam ten chapter idzie.
Ej, mnie nie widać.
To dobrze.
Tak?
Niedługo w 6 minut będziemy przechodzić.
Tak?
Dobra, kolejny będzie speedrun, mówię ci.
Konewka, ryba ci tam wystaje.
Dobra. Ja chcę speedruna, boję się, ale chcę speedruna.
Fajna jest, nie?
To trochę wygląda jak taka latająca ryba. To nie jest latająca ryba, Ola?
A to już! Ja czekałem.
A to nie jest ten?
To jest ryba papuszkowa.
Nie, to jest ten. Jezu, nie, to nie jest... To jest tuńczyk!
To nie jest tuńczyk, to jest papuszkowa ryba.
Mówię
Mówię ci.
ci, że to jest tuńczyk. Po ile bilety?
Nie, źle mówisz.
Po 2,50.
Papa!
Euro?
Jakie euro? PLN?
A dobra, to mogę zapłacić.
<laughs> Tu u nas nie ma inflation.
Bąbelki!
Ej, dziadek, dawaj, dawaj, Gandalf.
<laughs>
Gandalf, prowadź nas.
Oli!
Krystian, chodź. Chodź z nami.
Tu jest wyjście.
Ale nie da się tam, zamknięty.
Nie ma tam.
Nie.
No, sorry.
Maciek też coś kmini, ale no niestety.
Próbuję coś.
Sandra, zobacz!
Co?
Zobacz, mam bąbelki!
Nie skomentuję.
Muszę to jakoś...
Ui!
<laughs> Którego za chwilę wykrzywi? Ola, idź, żeby cię wykrzywiło.
Muszę tam jakoś pójść normalnie.
Idę tu.
Dobra, to idę to. Nie! Jestem?
Ui!
Czy ja jestem? Ola, czy ja siedzę w wagonie?
O, Krystian, słuchaj, musiałam przez ciebie kawałek oddalić, żeby zaakceptować.
Tak, tak, tak.
Ej, a czemu wy razem siedzicie? To jest niesprawiedliwe.
Krystian, ale ja nic nie widzę, nie, ja nie chcę stąd, bo ty mi wszystko zasłaniasz włosami.
<laughs> No
<laughs>
No tak, bo mi włosami zasłaniasz.
nie! Idę sobie stąd.
Krystian chce ci pod kokardkę zaglądać.
No ja nic nie widziałam, jak ja miałabym sterować?
<laughs>
Jak mogę wyjść stąd?
Nie wyjdziesz już.
No nie wyjdziesz już.
O nie!
<laughs> O, ale to, ej, to źle wygląda z pierwszej osoby, o nie.
Ui. Ej, a zobaczcie, że te tory w ogóle lewitują tutaj. To jest niefajne.
Leviosa.
Mi nic nie wylewituje. Wingardium Leviosa. Gdzie jedziecie?
Dobra, gdzie jedziemy? Gdzie, gdzie, gdzie?
Ja idę prysznic wziąć.
A ja na górę.
Ty możesz wstać?
Dobra. Kto chce wstać?
Wow!
Ja wstaję czy kucam?
Powiedz ty nam.
<laughs> Schylasz się.
A C? A kliknij C.
Ja?
No.
A kliknij Alt F4.
A, dobra, działa.
No.
Ui!
Alt F4?
Schylasz się. Ola!
Jasne.
Cześć, Sandra!
<laughs>
Widzę cię!
Czy Ola? O, jest Ola! Wróciła Ola! Ola taka mało zadowolona jest z wycieczki na kolejce, widzę.
Bo ja nie lubię kolejek ogólnie. Ja się
Ola
Ja też nie.
boję.
woli tylko wodne kolejki.
Co to są wodne kolejki?
No, żeby ryba mogła pływać.
Ja nie lubię zjeżdżalni wodnych.
<laughs> Ale co za mną bąbel lecą?
I...
Exit.
No lecą bąbelki za tobą.
<laughs> Fajnie.
O Jezu. Kto lubi zjeżdżalnie wodne?
O nie.
Ja nie lubię.
Ja też nie lubię.
O nie.
Ja się boję. Ja jestem za stara na takie dyrdy małki.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Misja taka, że musicie teraz patrzeć się w tył i klikać AD.
Ola, ciasto?
No nie, no tego...
Sandra
<laughs>
No na pewno.
12 lat to za stara?
Żartuję, żartuję, żartuję.
Tego nie zrobimy!
<clears throat>
<laughs> O nie.
Ciu, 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 ciu.
Tak, o, tu będzie ten cyjan będzie z zębami.
Będzie można dać buzi!
Buziaki! Buziaki!
Uwaga.
Nie, to orange. Orange.
O.
Hehe, jak się cieszy.
Halo! Dzień dobry!
Ale masz
Ale się cieszył.
Demogorgon.
O mój Boże, wiecie co z pierwszej osoby to jest fajniejsze. Tu.
Tak?
Lukusie, idę za wami.
Las.
Cześć!
Mogę do orange? A.
Pomarańczowy! O, dobra.
Ola to się nazywa Lasy Hemlocka, ja przeczytałam Lacey.
Las! Lacey!
Lacey.
Może lace?
<laughs> I mówię, a plepie.
Ui!
O Jezus!
Niu.
Brrr.
<laughs> Dobrze, że nie jedziecie za mną, bo byście wszystko normalnie, nie wiem, sobie w twarz chyba pluli.
Ja wyobrażam sobie, że jadę za tobą, wiesz?
Złapalibyśmy?
Ja sobie tak wyobrażam właśnie.
Ale smrodziak, Maciek, nie możesz tak.
<laughs> Aha. Sorki.
Poważnie, zawróć.
O Boże.
Nie, nie mogę teraz zawrócić.
Do nieba!
Jak mam zawrócić?
O Jezus, jak to jest
Niu.
Do piekła!
wysoko! O nie, o nie, o nie!
O nie, ja mam lęk wysokości.
O nie, o nie! Ja nie nadążam, nie nadążam!
Nie.
Nie nadążasz za kim, przecież no.
Wiecie co?
Właśnie.
Z pierwszej osoby jest za szybko, moim zdaniem.
Prawo, w prawo, w garden, w garden.
Za szybko?
O, jakie fajne siatki na
W garden?
O,
motyle są w
Dobra.
ban.
ogóle tutaj.
Siup. Sama jesteś siatka na motyle, dla u ciebie
O mój Boże.
Ale
One miały
to jest siatka
piękne
różne kolory.
na rybę.
To były spoilery nowych Rainbow Friendsów, mówię ci.
kwiatki.
Nowe Rainbow Friendsy to będą te, robotami.
I w sumie dobrze, że te wagoniki same jeżdżą, że nie trzeba na każdym zakręcie wykręcać.
Okej.
Dobrze, dobrze, mi się podoba.
Tak?
Tak, ja bym nie dała rady, ja bym była.
W kolejnym chapterze Rainbow Friends będziemy mieli pizzerię i Rainbow Friends roboty.
Uuu, ja chcę
Taki unikatowy
Mówisz?
pizzerię.
pomysł.
Taki bardzo unikatowy pomysł.
Hehe.
Unikatowy pomysł.
Ja chcę pizzerię i ja chcę sushi.
Nikt na taki wcześniej nie wpadł.
Ui.
I na materacy!
Uf.
Krystian musi się zgłosić jako ten.
Współtwórca. O.
Ała.
O, żyję.
E? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ja kucam?
Tak,
Chyba
Chowajcie się.
kucasz.
kucam, bo taka wolna jestem.
Schowajcie się gdzieś.
Ja się nie chcę chować.
Nigdzie nie chowam. Ja się boję.
Ja też się boję.
O, Maciek się bardzo chowa, odważny.
A, nie, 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 czemu jestem koło niego?
Ola!
Niam, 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 niam,
Nie, nie powinna.
Maciek, daj się złapać za czuprynę.
Nie, nie. A, jest za blisko, jednak faktycznie. O kurde, o kurde, o kurde. Ale go słyszę za sobą, nie? O nie! Ty faktycznie jest.
Na ogonie ci siedzi.
Ja nie mam ogona.
O nie!
Nie masz ogona?
O kurde, o kurde.
Jak to nie masz ogona?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, po prostu nie mam.
Udało się!
Jest! A Krystian gdzie?
Teraz jej trzeba buzi dać. Mua. Mua. Mua.
A dobra, idź już.
Tu, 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 tu,
Ale ty masz metalowe szczęki.
Metaloszczęk.
idź już.
Ona nie pójdzie, bo Krystian zepsuł.
Nieprawda.
Krystian!
Krystian musi przyjść.
Ja nie muszę.
No chodź tu, Krystian.
Mówię wam, że ja nie muszę przyjść.
Ej, a jak dam się teraz ugryźć, to przegram?
No.
Tak.
Raczej tak.
Ola, weź daj się ugryźć.
Ale ja nie chcę przegrać.
Maciek, daj się ugryźć. O, chyba Krystian przybiegł.
No, ładnie, Maciek.
Chyba Krystian przybiegł.
Nie.
Nie?
Nie, tam nie ma.
Ja tu jestem gdzieś chyba, bo widziałam.
Ta bąbelki były widać.
Ale nie widzę się już.
<clears throat> Co jest?
O nie, jednak mi nie dało tam.
Gdzie jesteście?
Nie, wracaj!
Tum, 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 tum.
Ej, udało się nam wszystkim przejść.
Gratulacje.
Brawo!